Cześć wszystkim, nazywam się Szymon Piguła. Opowiem wam trochę o muzyce ludowej. Kto wie, gdzie jest Sączów? Zagłębie Dąbrowskie. Na pewno sporo ludzi wie, ale nie wszyscy. Za to prawie wszyscy i prawie na pewno wiedzą, gdzie są Katowice. No i dlatego teraz zabieram was w podróż z Katowic, centrum aglomeracji śląskiej, właśnie do Sączowa. Hyperlapsem.
Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? A mam ci ja też takowe pachole, toć poniesie jej śniadanie na pole. Obszedłem ja góry, bory, lasy, nie znalazłem pastereczki naszej, a szukałem i po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze. A ja jej się pytam, będzie li mnie chciała, ona nic nie mówi, ino zapłakała.
No i wylądowaliśmy w lesie. Lasy mają to do siebie, że wszystkie są bardzo podobne. Słuchajcie, i co by nie mówić, trzeci epizod tego cyklu będzie trochę na poważnie. A tematem dzisiejszym będzie pieśń pod tytułem Zginęła nam pastereczka w lesie. Także tyle było kościoła, wracamy do lasu. O ile to nie jest Las Vegas albo Las Palmas, to nagrywanie czegokolwiek w lesie jest obarczone sporym ryzykiem. Dlatego jednak nie las. Wniosłem wszystkie swoje utensylia pod dach, pod strzechy, żeby można było nagrać treść trzeciego odcinka A to Folk. Wiecie już, gdzie jest miejscowość Sączów, tak mniej więcej. I mogę troszeczkę poopowiadać dalej o folklorze Zagłębia Dąbrowskiego. Z tym Zagłębiem Dąbrowskim to jest taki troszeczkę problem, że ta nazwa trochę nieprecyzyjnie oddaje ten region. Albo może oddaje go zbyt obszernie. Funkcjonuje również druga nazwa, ale o tym za chwilę.
Region Zagłębia Dąbrowskiego całkiem jeszcze niedawno należał do województwa katowickiego. Z kolei przed wojną było to województwo kieleckie. Od zawsze bardzo blisko było temu regionowi do Małopolski, a z kolei jeszcze w dalszych czasach było bliżej do Śląska. W związku z tym badacze regionu używają również nazwy zamiast ziemia Zagłębia Dąbrowskiego, ziemia będzińsko-zawierciańska. I tego możemy się trzymać. Tylko że Zawiercie znowu już tam za chwilę podjeżdża pod Kieleckie, więc może zróbmy z tego ziemię będzińską, a już najlepiej ziemię sączowską. No i teraz z tą ziemią sączowską to jest tak, czyli tym Zagłębiem Dąbrowskim, że znajduje się ono u zbiegu dwóch rzek. Jedna rzeka, która płynie od strony Małopolski, nazywa się Biała Przemsza. Druga natomiast, która płynie z drugiej strony, nazywa się Brynica. I to Brynica jest tą magiczną rzeką, która oddziela Zagłębie Dąbrowskie od Śląska. Piosenką odcinka jest Zginęła nam pastereczka w lesie, spisana przez wielkiego Oskara Kolberga właśnie w miejscowości Sączów. Czyli dzisiaj znowu pieśni ludowe osnute będą wokół miłości, ale będzie to miłość trudna, miłość smutna, miłość pełna cierpienia. To, co tu widzicie, to nie jest symbol pieniędzy. To jest koreański symbol miłości.
Serduszko, widzicie, tu jest serduszko.
Nie do końca wiem, co ma wspólnego z Sączowem, ale tak, piosenki będą o miłości. I to w ujęciu nietuzinkowym. Nasłuchaliśmy się już w poprzednim odcinku, jaki to straszny może być mężczyzna kradnący kobiece wianeczki. Tyle już było o cierpiących niewiastach. A tym razem też będzie trochę o cierpiących niewiastach, bo pastereczka niewątpliwie jest niewiastą o pękniętym serduszku. Ale oprócz tego, że nauczymy się tej konkretnej piosenki, to zapoznam was z dwoma z tego regionu, które są o cierpiących serduszkach męskich. Nie, generalnie to będzie nieudana miłość. On ją kocha, ona go zdradza, albo ona go kocha, on ją zdradza, albo on by chciał, ale ona chce innego. To będą takie tematy. To jest melodia pieśni spisanej przez Oskara Kolberga właśnie w miejscowości Sączów. Zginęła nam pastereczka i chciałbym was zachęcić do śpiewania i nauczyć na początek pierwszej zwrotki. Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? Spróbujemy powtórzyć. Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? I tutaj zwracam uwagę na pewien charakterystyczny wątek. To jest jednak pieśń ludowa sprzed lat. I tam są ukryte pewne treści. Bo normalnie jak komuś ginie ktoś z rodziny, pastereczka albo ktokolwiek w lesie, to raczej go szuka. A tutaj podmiot liryczny zastanawia się, kto jej tam poniesie śniadanie. Czyli była dopuszczona taka opcja, że ona po prostu na ten popas pójdzie hen daleko. Jest to też uzasadnione poniekąd dlatego, że na terenach Zagłębia Dąbrowskiego, czyli jak żeśmy ustalili ziemi będzińsko-zawierciańskiej, ziemia była słaba. Ziemi raczej nie uprawiano, za to na potęgę wyrabiano garnki, beczki, skóry, czyli bednarze, rymarze i stolarkę. A oprócz tego, jak już ktoś miał pole, to hodował na niej różnego rodzaju zwierzątka. Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? I teraz zastanawiamy się. A mam ci ja też takowe pachole, toć poniesie jej śniadanie na pole.
No dobrze, Szymon, ale nie wszyscy wiedzą, co to jest pachole.
Chyba kto to jest? Pacholęciem możemy nazwać małego chłopca, młodego nawet mężczyznę, który, może takiego chłopca na posyłki, który u tego wielkiego pana mógł właśnie w takiej sytuacji wkroczyć do akcji i uratować pastereczkę, niosąc jej śniadanie. Co więcej, tłumaczę młodszym dzieciom, że nie miała ze sobą GPS-a, także zlokalizowanie tej pastereczki nie było takie proste i przed pacholęciem jest długa droga. Spróbujmy zatem jeszcze raz zaśpiewać. A mam ci ja też. A mam ci ja też takowe pachole, toć poniesie jej śniadanie na pole. I jeszcze maleńka uwaga, ona zginęła w lesie, a on niesie jej śniadanie gdzie? Na pole. Jako że mieliście okazję już usłyszeć całą pastereczkę w wykonaniu zespołu śpiewaczego Sączowianki na początku, to już może trochę wiecie, że pastereczce pęka serce. I ona tak nie do końca zginęła, bo się zgubiła, tylko może tak trochę chciała się zgubić. No ale teraz przechodzimy do drugiego wątku, a w zasadzie pozostawiamy na chwilę pastereczkę i chciałem wam zaprezentować pieśń, którą również śpiewa się w Zagłębiu Dąbrowskim na ziemi będzińskiej, która to opowiada o miłości niespełnionej, ale miłości od strony mężczyzny.
No to ciekawe.
Tak, bo kobiety są straszne, są złe.
A ty, ptaszku, słowijaczku, wysoko latasz, powiedzże mi nowineczkę, jaką ta słuchasz. Słuchałem ta nowineczkę nie bardzo dobrą, już ci twoją kochaneczkę do ślubu wiodą. Jeden wiedzie, drugi wiedzie, trzeciemu i żal, czwartemu się serce kraje, nie będzie i miał. Piąty siedzi w rogu stoła, odyma wąsy, a wszystko se pomrukuje, jo i był bliższy.
<laughs> Wytłumaczę, dlaczego nie robię takich dalekich kadrów, bo byście widzieli kaloryfer.
Dobra, czyli zwrotka druga, pastereczki. Obszedłech ja góry, bory, lasy. To jest taki staropolski czas przeszły. Trzeba by zapytać filologów języka polskiego w tej materii, czy to aby na pewno tak działa. Ale tutaj pachole śpiewa zamiast obszedłem, obszedłech. Jedziemy. Obszedłech ja góry, bory, lasy, nie znalazłech pastereczki naszej. I jeszcze raz sobie możemy powtórzyć. Obszedłech ja góry, bory, lasy, nie znalazłech pastereczki naszej. Już prawie umiemy drugą zwrotkę. I teraz a szukałech jej, szukałem jej, a szukałech jej po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. A szukałech i po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. Jeszcze raz. A szukałech i po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. Zatem pachole opowiada. Został posłany ze śniadaniem i on jej szukał wszędzie. Wszystkie lasy przeszedł, wszystkie bory, wszystkie pola i wybrał ostatnie miejsce. Najostatniejsze. Za tym miejscem jest już tylko tabliczka koniec świata, a przynajmniej koniec terenów, do których chodziła pastereczka. I było to jezioro. Czy ją tam znalazł? Trochę zespoilowałem już, że pastereczka ma złamane serce, a poza tym dzisiaj jest trochę na poważnie. I nie tylko w tematyce, ale też troszeczkę informacji geograficznych przekazywałem również poważnie na temat Sączowa i ziemi zagłębiowskiej. No więc już wiecie, że pastereczce serce pękło. Wiemy również, że pokazałem wam przynajmniej jedną zagłębiowską pieśniczkę, w której serduszko pękło kilku chłopakom.
A teraz w takim razie chciałem pokazać, że czasem w życiu i w miłości coś się nie udaje, ale na szczęście w kulturze ludowej takie rzeczy potrafili ośpiewać również na wesołą nutę. Czasem po prostu wykazywali się refleksją, może nawet autorefleksją, chcieli się pośmiać, chcieli się przy tym dobrze pobawić. Bo jedna bardzo ważna rzecz to jest to, że pieśni do śpiewania, takie ludowe, one nie zawsze były do tańczenia. To nie jest tak, że imprezy robiono tylko i wyłącznie ze śpiewaniem. To była kapela, oni grali, to były raczej takie przyśpiewki, zaśpiewy, które wplatano pomiędzy to, co przygrywała kapela, jakieś oberki, czy jakieś troszeczkę żywsze krakowiaki, tańce na trzy, tańce na dwa, nawet skoczne polki, bo przecież mówimy tutaj o wieku XIX, a więc całkiem nie tak dawno temu. Natomiast ta piosenka, którą teraz chcę pokazać i którą chcę udowodnić, jak to kobiety łamią męskie serca i psują męskie życia, będzie troszeczkę z przymrużeniem oka.
Dobra, dawaj pan turbo!
Tu jest nie, bez turba jest tu. To się nazywa tremolo. Jedna kropeczka to jest ósemka, potem jest tremolo. A to jest akordeon z turbo. A jakżem się zalecał, pierzyny wisiały, a jakżem się ożenił, gdzieś się podziały. I kapela! A jakżem się zalecał, to kluski na kluski, a jakżem się ożenił, to żur jałowiuśki. A jakżem się zalecał, wszystko obiecali, a jakżem się ożenił, to mi nic nie dali.
Kapela gra!
A jakżem się zalecał, mówili mi panie, a jakżem się ożenił, do roboty chamie! Więc tak się można było bawić. Generalnie, jak wszyscy słyszeli, nie da się ukryć, że no facet miał kiepskie życie. Mamili go, żeby sobie wybrał panienkę, przyszedł, sobie wybrał. Tu wisiały pierzyny, tu były kluski, makarony. A potem co? Podpisał papiery i koniec. Się skończyło. I kto jest okropny? Faceci są okropni? No, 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 no. Ale wracamy do pastereczki, ponieważ w statystycznym ujęciu jestem przekonany, że więcej pieśni o smutnej miłości jest jednak takich, w której to dziewczyna ma złamane serce z powodu jakiegoś Jasieńka albo innego dżentelmena.
Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze. Czyli już wiemy z zeznań pacholęcia, który powrócił, że znalazł pastereczkę przy jezierze. Zaśpiewajmy razem. Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze. To jeszcze raz sobie zaśpiewajmy. Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze. I zaśpiewam dalej, bo to zeznaje pacholęcie. A ja jej się pytam, będzieli mnie chciała, ona nic nie mówi, jeno zapłakała. Razem?
Mhm.
A ja jej się pytam, będzieli mnie chciała, ona nic nie mówi, jeno zapłakała. Z tą łoną to jest tak, że jest bardziej w stylu, ale to wiadomo, że ona zapłakała. I teraz kilka uwag praktycznych. Najpierw wyobraźmy sobie tę scenę. Wychodzi pacholęcie i co widzi? Pastereczkę piorącą sobie koszulę. A skoro ona pierze tę koszulę, to co ona ma na sobie? Więc może tak naprawdę ona zapłakała z tego powodu, że on ją podglądał, jak siedzi goła nad wodą. Ale nie. Prawda jest taka, że to jest nieszczęśliwa miłość. I do niej to teraz dotarło. Taka to jest właśnie smutna pieśń. Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? A mam ci ja też takowe pachole, toć poniesie jej śniadanie na pole. Obszedłech ja góry, bory, lasy, nie znalazłech pastereczki naszej, a szukałech i po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze. A ja jej się pytam, będzieli mnie chciała, ona nic nie mówi, jeno zapłakała.
I wielki finał. Jak uwspółcześnić pastereczkę? Pewnie za czasów pana Oskara Kolberga i jego ziomków, no to byśmy zrobili furorę takim wykonaniem jak przed chwilą. Tym bardziej, że akordeony były dopiero tak średnio popularne, więc pewnie by byli w wielkim szoku, że ktoś może mieć mistrza świata i to jeszcze z turbo. Ale specjalnie dla was mam łakomy kąsek, to znaczy przepis na uwspółcześnioną pastereczkę. Bierzemy pastereczkę, to znaczy tekst pastereczki, następnie wybieramy niewiastę z dziecięcego zespołu śpiewaczego gminy Ożarowice i prosimy ją, żeby pięknie zaśpiewała. Potem o współpracę prosimy Dagę oraz mistrza miksu, Hulbixa. Przerabiamy to wszystko, przerzucamy i wychodzi oto coś takiego.
Zginęła nam pastereczka w lesie, a któż jej tam śniadanie poniesie? A mam ci ja też takowe pachole, toć poniesie jej śniadanie na pole. Obszedłech ja góry, bory, lasy, nie znalazłech pastereczki naszej, a szukałech i po polu, po boru, ażech ja zaszedł ku temu jezioru. Znalazł ci ją przy jednym jezierze, ona se tam koszulinę pierze, a ja jej się pytam, będzie li mnie chciała. Ona nic nie mówi, ino zapłakała.